Witajcie. Dzisiaj chciałbym się odnieść do komentarza pana Jurka A L. Pisze mi tak. Z przykrością muszę powiedzieć, że powiela pan brednie wymyślone przez doktor Magdalenę Ziętek-Wielomską o istnieniu sekty karoniańskiej. Otóż, szanowny panie, nie, nie, nie powielam. Pani Wielomska może nazywa was sektą, yy, to znaczy nie wiem, czy pan w ogóle bierze udział w tym yy, takim nurcie myślowym pana Karonia. Natomiast ja osobiście użyłbym słowa szkoła. Szkoła karoniańska, tak jak szkoła habermasowska, szkoła y, na przykład platońska. Y, szkoła ma to do siebie, że y, w ramach teorii może być wiele różnych szkół, więc na przykład w ramach teorii marksowej może być szkoła habermasowska i przeciwna do niej szkoła karoniańska. Z tym, że na przykład to, co pan mówi o tym, że pan Krzysztof Karoń buduje program wiedzy społecznej, to jest bardzo chwalebne, że w ogóle jemu się chce cokolwiek robić. Natomiast budowanie programu wiedzy społecznej to jest aktywność mniej więcej taka, jak ja bym się zajął budowanie, wymyślaniem jakiegoś przedmiotu, który pomoże samochodom toczyć się po asfalcie. I mógłbym długo, długo myśleć, coś jakieś różne stosować yy, eksperymenty myślowe, co takiego się uda, ale prędzej czy później prawdopodobnie dojdę do tego, że najlepsze będzie koło. No i mogę robić to koło, z tym, że to nie ma za bardzo sensu, bo takie koło już istnieje, więc to samo mamy w przypadku programu wiedzy społecznej. Pan Krzysztof oczywiście ma prawo robić taki program, ale program wiedzy społecznej istnieje, nazywa się socjologia, można mieć do niej sporo zastrzeżeń, ale na pewno jest lepsza niż to, co stworzy pan Karoń, nawet przy pomocy kilkuset adeptów swojej szkoły. Więc tak naprawdę, no, ale samo w sobie działalność jest chwalebna, bo kto wie, bo może być yy, tak, że pan Karoń odkryje pewną ideę, do której w ogóle nikt jeszcze na świecie o niej nie pomyślał. Ale póki co, no, znając się na socjologii na tyle, na ile się znam i znając na tyle dobrze, na ile znam, bo obejrzałem kilkadziesiąt filmików pana Karonia yy, i yy, niektóre kilkakrotnie, a on sam powiedział, że jeżeli się ogląda jego filmy, to jest nawet lepiej niż jego książka, bo w tej książce jest tylko część tego, co jest w filmikach. Więc proszę mi nie czynić zarzutu, że nie czytałem książki. Po prostu no, nie ma jej w bibliotece, nie czytałem.
Zresztą pewnie gdyby była, to też mam, mam inne książki do przeczytania i jest ich tak dużo, że no, pan Karoń też, też na pewno jest wartościowy, ale niestety no, w mojej kolejce, no, no nieważne. Proszę pana, otóż pan Jerzy, pan Jurek, mówi mi o tym, że pan miał do czynienia z hipisami i ci hipisi to w ogóle byli jacyś tacy nie bardzo rozkapryszone bachory, ci na zachodzie, a nasi polscy to tacy kurde jakieś popłuczyny. Nie, proszę pana. I tu jeszcze pan też powtarza tezę pana Karonia, że hipisi to w ogóle powstali, bo ich stworzyło K G B i C I A do spółki. Proszę pana, pan Karoń w innym swoim filmiku o wpływie ludzi na klimat mówi, że ludzie są zbyt mało znaczący, żeby móc mieć wpływ na klimat, a nagle tutaj okazuje się, że grupa ludzi może mieć wpływ na stworzenie ruchu społecznego. Proszę pana, może inaczej to powiem. Gdyby nie istniała Ameryka, to, to pan Kolumb dopłynąłby jeszcze kawał, kawał dalej, a potem by wrócił. I po prostu byłby to koniec. I to nie dlatego y, ludzie zmienili swoje wyobrażenie na te, temat świata, że y, Kolumb odkrył Amerykę. Bo tak, to było takie pewne wydarzenie, które miało miejsce. Ale zmienili je dlatego, że Ameryka tam była. Gdyby Ameryki tam nie było, to po prostu yy, niezależnie od tego, co by opowiadał Krzysztof Kolumb po powrocie, nie, był, nie miałoby to tak wielkiego wpływu. Może paru śmiałków by się wybrało, żeby sprawdzić, że nic tam nie ma. Okazało się, że tam jest, czyli tak naprawdę to nie ludzie kreują rzeczywistość. Tu y, widzi pan, pan Karoń świetnie to dostrzega, y, kiedy mówi o pogodzie, a w ogóle nie widzi tego, kiedy mówi o systemie społecznym. On sobie myśli, że jak on stworzy jakiś taki super fajny program wiedzy społecznej, to on zmieni cały ten społeczny system, tylko że to trochę zejdzie. Nie, proszę pana, to zejdzie owszem, ale dużo dłużej i to raczej nie on to zrobi, bo socjologią zajmują się ludzie, którzy są dużo bystrzejsi. Chociażby jednym z takich ludzi był Niklas Luhmann. Ja w sposób bardzo prymitywny usiłuję opowiedzieć to jego, to, co on odkrył na temat systemu społecznego. Usiłuję tu to opowiedzieć w takich W takiej serii filmików, mówiąc szczerze, nie przypuszczam, żeby to było nawet te moje prymitywne przybliżenie, żeby było tak bardzo przystępne, więc tutaj mamy do czynienia zawsze z pewnym, z, z pewnym sposobem przybliżania yy, prawdy. Nigdy nie odkryjemy prawdy jako takiej. Tak jak liczbę pi nigdy nie odkryjemy do końca, ponieważ ona jest niewymierna. Tak samo mamy do czynienia z rzeczywistością. Będzie nam się wydawało, że jesteśmy nie wiadomo jakimi cwaniakami, a na końcu i tak zawsze się okaże, że rzeczywistość jest gdzie indziej, zupełnie niż nam się wydawało. I proszę pana, więc, a co do, co do jeszcze tego, o czym pan mówił i co jest jednym z najgłówniejszych problemów hipisów, nie tylko polskich, generalnie hipisów, mianowicie narkotyki. Tak, to był, proszę pana, kiedy człowiek, młody człowiek, małe dziecko wychodzi, zaczyna uczyć się chodzić, to pierwsza rzecz, jaka się dzieje najczęściej, to wywraca się. I yy, narkotyki to był pierwszy upadek hipisów. Jeden z pierwszych. Yy, też takie yy, jakieś agresywne zachowania, nadmiar, yy, to znaczy może inaczej, yy, mówiąc w języku Niklasa Luhmanna, yy, używanie niewłaściwych mediów do wyrażania medium, to znaczy skorelowanie medium miłości z innymi mediami, o, było nie do końca um, przemyślane. Ale mamy całą masę doświadczeń, hipisowskich doświadczeń i muszę się panu pochwalić. My, polscy hipisi, stworzyliśmy program do tego, aby z narkomanii się wyzwolić. I ja na przykład dzięki temu programowi się wyzwoliłem. E, oczywiście to nigdy nie jest tak, że, że jestem kompletnie e, wolny, bo cały czas muszę na pewne rzeczy uważać, ale generalnie to właśnie polscy hipisi stworzyli program, który nazwano Monar, który uważa się za jego twórcę Marka Kotańskiego. Marek Kotański był na tyle, na tym polega jego wielkość, że był pewnego rodzaju urzędnikiem państwowym, posiadał władzę urzędową, ale był jednocześnie, miał w sobie taką iskrę tej hipisowskiej duszy, I po prostu nie przeszkadzał w stworzeniu tego programu. A ten program stworzyliśmy my, ćpający hipisi. I dzięki temu ja bardzo współczuję. Ja bardzo mi przykro, kiedy myślę o wszystkich, którzy zmarli z powodu narkotyków. I o Ani, która tak bardzo pana boli, i jej chłopaka, i innych, którzy właśnie w jakiś sposób skończyli swoje życie tragicznie. Ale szanowny panie Jerzy Jurku, przepraszam, bo tak pan napisał Jurek, jeżeli napotykamy na problem, to znajdujemy dla niego rozwiązanie. Tak działa świat, tak działa system społeczny i to jest jeden z elementów tak zwanej podwójnej kontyngencji, o której mógłbym opowiadać par, przez parę godzin, ale y, niestety y, tak naprawdę jeszcze chciałbym panu odpowiedzieć na jedną rzecz, którą pan powiedział na koniec, że rozkapryszone bachory hipisowskie chciałyby dostawać za darmo to, co wytworzyły, wytworzyli inni ludzie. Tutaj widać, w tym pobrzmiewa właśnie ta definicja pana Karonia, że kradzież to jest wtedy, kiedy wymieniamy jakieś dobro za nic. Proszę pana, ta definicja może się sprawdzić w pewnym bardzo wąskim obszarze, ale tak naprawdę kradzieżą jest to, kiedy dokonamy, dokonujemy zaboru yy, mienia innej osoby bez legalnej, yy, bez legalnego powodu. Czyli jeżeli zabieramy komuś coś, co należy do niego, to nie tylko wtedy, kiedy on to wytworzył. Generalnie zawsze, kiedy nawet nabył, a nawet kiedy ukradł, tak jak Amerykanie Indianom ziemię, ale <laughs> w wyniku procesów historycznych ta kradzież została zalegalizowana i wtedy okradanie złodzieja również jest złodziejstwem. Co do problemu własności w marksizmie, to akurat to nie był główny problem komun hipisowskich. Własność. Owszem, dzielenie się, dzielenie się to, ale, ale wie pan, i tutaj pan Karoń, nazywając złodziejstwem to, że ktoś sobie pożycza hulajnogę, trochę za daleko poszedł, czyli tak naprawdę występuje przeciwko chrześcijaństwu, bo Pan Karoń jest trochę jak kaczka dziwaczka, tam, przepraszam, jak złota kaczka z tej warszawskiej legendy, że daje facetowi masę złota, drogich kamieni, pieniędzy, pod jednym warunkiem, że <laughs> nigdy się z nikim nie podzieli. I taki człowiek rzeczywiście według Karonia będzie idealnym yy, takim konsumentem, ale tu, tu się kończy właśnie, tu się kończy karonizm, tu się kończy jego wyjaśnienie świata i mniej więcej w tym trochę wyżej może kończy się marksizm. <clears throat> Dlatego bardzo, bardzo sobie cenię pańskie yy, komentarze. Bardzo dziękuję, ale zachęcam pana naprawdę bardzo gorąco do przestudiowania Niklasa Luhmanna, bo jeżeli panu się podoba Karoń, to yy, Niklas Luhmann wywoła pana zachwyt, naprawdę zachwyt, ale no oczywiście trzeba się napracować. Ja czytałem Luhmanna kilka lat, zanim zrozumiałem, co on ma do powiedzenia, ale warto było. A jeśli nie, odsyłam do mojego prymitywnego wyjaśniania na takim filmiku o teorii systemów, chociaż to jest naprawdę bardzo, bardzo ubogie przybliżenie. E, dziękuję panie Jurku za pańskie wpisy i przepraszam, że dopiero teraz, ale musiałem się przygotować do tego. Pozdrawiam wszystkich. Hej.